Siemanko, z tej strony sirmisiek, a ja zachęcam Was do zobaczenia premier, które wychodzą w grudniu. Jeżeli nie potraficie doczekać się, jakie gry można pograć, możecie zobaczyć to na moim kanale. Zostawcie oczywiście łapki w górę dla zasięgów i jestem bardzo wdzięczny, że oglądacie kolejny film z serii premier. Jak już widzicie, pierwsza gra to R P G akcji Chronos Before the Ashes, gdzie wcielamy się w wojownika, który chcąc ocalić ojczystą krainę przed złem, przedziera się przez antyczny labirynt i stawia czoła czyhającym w nim potworom. Pomimo kreskówkowej stylistyki, całość okraszona dość ponurą kolorystyką, zobaczcie sami, jak to wygląda, co w połączeniu z oszczędnym oświetleniem wielu lokacji tworzy mroczną atmosferę. Empire of Sin to strategia osadzona w czasach prohibicji. Zabawę rozpoczynamy z małym gangiem, zajmującym się na przykład wyłudzaniem pieniędzy od związków zawodowych, hazardem czy nielegalnym handlem alkoholem.
Lubisz brać udział w szalonych wyścigach na różnych trasach? A bawić się można zarówno w pojedynkę, jak i w trybie multiplayer z udziałem bohaterów kreskówek? To Nickelodeon Kart Racers jest właśnie dla Ciebie. Twin Mirror to epizodyczna przygodówka, której akcja toczy się w pełnym sekretów amerykańskim miasteczku. Bohater traci pamięć odnośnie brutalnych wydarzeń jednej nocy i próbuje odkryć, co się stało. Oprawa graficzna gry Twin Mirror prezentuje wysoką jakość i jeśli lubisz grać z perspektywy trzeciej osoby, to warto zainteresować się tą grą. Wieloosobowy arena shooter, w którym steruje się robakiem? To tylko mogą być Wormsy oczywiście. Gra oferuje kilka trybów rozgrywki, takich jak Battle Royale dla trzydziestu dwóch zawodników czy Deathmatch. Przy czym udział w potyczkach przeciwko innym graczom możemy brać w pojedynkę, jak i w kilkuosobowej drużynie.
Przygodowa gra akcji yy, z trzeciej osoby z otwartym światem, której akcja dzieje się w fantastycznym świecie starożytnej Grecji. To właśnie Immortals Fenyx Rising. Jest szybka i dynamiczna walka, a pojedynki toczą się zarówno na lądzie, jak i w powietrzu. Przy bardzo ładnej oprawie graficznej jest to na pewno gra, w którą warto pograć. Platformówka w klimacie horroru. Chłopiec, który pewnej nocy odkrywa, że znalazł się w świadomym śnie, to właśnie Darku. Opowieść może się zakończyć na kilka sposobów, jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, a to, który z finałów ujrzymy, zależy od wyborów dokonywanych przez nas w trakcie rozgrywki. Call of the Sea. Produkcja opowiada historię kobiety poszukującej zaginionej ekspedycji, w której udział wziął jej mąż. Zabawa koncentruje się tutaj na eksplorowaniu lokacji, rozwiązywaniu różnorakich zagadek i stopniowym odkrywaniu wątku fabularnego przygotowanego przez twórców. Jeżeli lubicie takie historie, na pewno powinno Was to wciągnąć.
Jeśli macie już dosyć nieprzyjemnych niespodzianek w tym roku, czyli kolejnej obsuwy Cyberpunka, którego gracze wyczekują z coraz większą niecierpliwością, to możecie być spokojni. Póki co gra trafi do sprzedaży dziesiątego grudnia i już raczej ta data nie powinna się zmienić. Mam taką nadzieję, bo też jestem wśród osób, które oczekują tego tytułu. Marzyłeś o tym, żeby poczuć się jak żołnierz? Medal of Honor może sprostać Twoim wymaganiom, ze względu na to, że to strzelanka wykorzystująca technologię wirtualnej rzeczywistości. Akcja toczy się w trakcie drugiej wojny światowej, a gracz wciela się w agenta amerykańskiego wywiadu. Czyli jeżeli chcesz postrzelać i wczuć się w rozgrywkę, na pewno ten tytuł powinien sprostać Twoim wymaganiom.
Hybryda symulacji i strategii, w której naszym zadaniem jest doprowadzić do ładu zrujnowane zamki. Chciałeś zajmować się restaurowaniem zamków, naprawianiem tutaj ścian czy sadzeniem nowych drzew? Castle Flipper będzie na pewno dobrą gierką. Junkyard Simulator. Jest to gra, którą na pewno pokochają wszyscy zbieracze metalu. Bawimy się tutaj w symulator złomiarza, czyli wszystko to, co może nam się przydać, możemy zbierać i oczywiście sprzedawać za dobry pieniądz. Jeżeli chcesz nazbierać dużo złomu i na tym się obłowić, na pewno jest to twoje must have. Naszym głównym zadaniem jest eksplorowanie lokacji i wykonywanie różnego rodzaju zadań. Możemy poszukiwać skarbów, łowić ryby, handlować i podbijać porty, dzięki czemu uzyskujemy dostęp do kolejnych misji. Niestety gra jest jednoosobowa, ale no powiem szczerze, graficznie ładnie wygląda i można wczuć się w pirata czy innego żeglarza w King of Seas. Knights of Honor dwa wcześniej była wypuszczona jako alfa, teraz wychodzi do nas już pełnoprawna gra, podobna bardzo do Crusader Kings albo Cywilizacji. Dla fanów strategii może to być fajny tytuł ze względu na to, że bardzo ciekawa oprawa graficzna, zarządzanie włościami i decyzje, które wpływają na dalszą rozgrywkę.
Bardzo dziękuję Wam za zobaczenie tego filmu. Dziękuję za to, że zobaczyliście wszystkie premiery, pomimo tego, że pewnie większość z Was czeka na Cyberpunka. Zachęcam oczywiście do komentowania, w którą grę będziecie grać, która Wam się najbardziej podoba i dlaczego właśnie na nią czekacie. Dzięki też za wszystkie łapki w górę i subskrypcje. Bądźcie na bieżąco na moim kanale, gdyż wrzucam bardzo wiele nowości i bardzo ciekawe filmy. Mam nadzieję, że któreś z nich Was zainteresują. Pozdrawiam!